No moi drodzy, piętnasty październik, ostatnia kalarepa sezonu. Czy to jest ostatnia kalarepa sezonu? Nie. To jest ostatnia kalarepa sezonu. <laughs> Kalarapiszcze. Ja nie wiem, jak to wam pokazać, bo tego się nie da pokazać. Także dotąd gdzieś pewnie będzie zjadliwa, tu będzie pewnie włóknista. A zrobimy sobie, hmm, ugotujemy albo zjemy na surowo. A tu jeszcze mamy, robale są, jest kapustnik, bielinek, oczywiście larwy, ale nam już nie przeszkadzają. Także moi drodzy, ostatnia kalarepa sezonu. Warto kalarepę uprawiać, jest pyszna, zdrowa i takiej wam nikt nie sprzeda. Tylko sami musicie sobie uprawić. Na wiosnę sobie rozsiejecie i macie do samego, do samej em, jesieni super kalarepkę. Także zachęcam, kalarepka, nasze ulubione warzywko.